Jesteśmy na testach Tomka Kasperczyka, Volkswagen Polo G T I R pięć dzisiaj w akcji. Jak ci się jeździ?
Bardzo dobrze. Testy zakończone e, pozytywnie, fajne e, odmrożenie tak naprawdę po tej dłuższej, dłuższej przerwie. Chłopaki są zadowoleni, ja też, e, fajne tempo. Potrzebowaliśmy tego, bo po, po tak długiej przerwie no to trzeba było rozprostować kości, e, nogi e, i, i ruszyć do walki.
Dużo było poprawek, dużo było ustawienia.
A akurat na tej drodze już jeździliśmy parę miesięcy temu, jeszcze przed całą tą sytuacją z, z wirusem, więc mieliśmy jakiś bazowy setup, troszeczkę po, pobawiliśmy się jakby klikami, ustawieniami samochodu i jeszcze dopracowaliśmy ten setup, ale bazowo setup jest naprawdę dobry.
Odcinek znany z rajdu dolnośląskiego, czyli tutaj jakieś, e, można było coś e, z tego rajdu, jeżeli chodzi o ustawienia, e, w tym poprzednim samochodzie, coś można było zaadoptować?
E, odcinek znany z rajdu dolnośląskiego, wiemy jak się tu jeździ Fiestą, aczkolwiek Fiesta, Polo to są zupełnie inne samochody i praktycznie niewiele się da zaadoptować. Powiedziałbym nawet, że nic się nie da zaadoptować z Fiesty do, do Polo, bo jest zupełnie inna charakterystyka i, i napędów, i, i amortyzatorów, więc kompletnie inny samochód.
No właśnie, jakbyś mógł tak porównać te dwa samochody. Fiestą spędziłeś, w Fieście spędziłeś bardzo dużo czasu. E, do tej R pięć G T I Volkswagena dopiero się, e, przyzwyczajasz, no ale pewnie masz już jakieś takie delikatne porównania.
E, tak, spędziłem bardzo dużo czasu w Fieście. W Fieście chciałem wyciągnąć wszystko i zbliżyć się do limitu i, i tak naprawdę pojechać tym samochodem najszybciej jak potrafię i uważam, że pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku zrobiliśmy jakby naprawdę duży krok i niewiele więcej byłem z tego samochodu wyciągnąć. I wtedy nastąpił, nastąpiła normalna przesiadka do, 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 do Polo i uważam, że to był bardzo dobry krok. Zupełnie inny samochód, dużo mocniejszy, praca zawieszenia jest bardziej e, taka, można powiedzieć, sztywna, samochód jest bardziej gokartowy, pasuje mi to. Nie jest tak, e, że tak powiem, twardy jak, jak, jak e, Fabia. Mniej agresywny, przyjemny w jeździe, pozycja za kierownicą jest dla mnie jak najbardziej fajna. Super auto.
Czyli porównujesz tutaj już samochody, czyli miałeś okazję jeździć tymi innymi R pięć?
Tak, miałem okazję przejechać się Fabią R pięć. Co prawda nie była to Fabia R pięć Evo, aczkolwiek to była to pierwsza specyfikacja Fabii. Co prawda jeździłem tym na szutrze, ale coś tam mniej więcej, można powiedzieć, liznąłem tej, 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 tej charakterystyki tego samochodu. I zaczynając od tego, że pozycja za kierownicą jest zupełnie inna, jakoś tak nie do końca mi odpowiadała. Fabia na pewno jest szybkim samochodem i każdy jakby kierowca lubi coś, coś innego. Ja postawiłem to na Volkswagena, bo zawsze było to moje marzenie, żeby go po prostu posiadać i, i tak to marzenie się spełniło.
A ta Fiesta nowa, o niej nie myślałeś?
Na początku myślałem, ale spędziłem tak dużo czasu w Fieście, że powiedziałem, że chcę coś nowego. To, je, to jedno, a drugie jest to, uważam, że M-Sport zrobił zbyt mało kilometrów i wypuścił tak naprawdę w tym momencie, kiedy trzeba było się zdecydować na zakup samochodu, wypuścił samochód, który był dobry, aczkolwiek nie aż tak dobry jak, jak, jak Volkswagen i postanowiłem po prostu postawić na, na, tego, na tą niemiecką technologię.
Przed nami tarmak, na którym najprawdopodobniej się pojawisz, o ile on oczywiście dojdzie do skutku. Jak podchodzisz do tego startu?
Na pewno chciałbym się tam pojawić. Jeśli tylko ten rajd się odbędzie, na pewno tam się pojawi. Wysłaliśmy z Damianem zgłoszenie, jesteśmy na liście, więc tylko odliczamy dni do, do, do startu. Jak, jak tutaj już wspominałeś, to krótki, fajny rajd. Jak go traktuję? Myślę, że bardzo treningowo, rozruszanie kości po tej długiej przerwie, no bo parę miesięcy minęło od, ostatniej, od ostatniego naszego wypadu gdzieś tam na treningi zimowe, więc just for fun. Chciałbym mieć uśmiech na twarzy od początku do końca na tym rajdzie i myślę, że to jest lekarstwo na dobry wynik.
Myślisz, że będziesz próbował rywalizować o to pierwsze miejsce na tych trasach, czy jednak tak treningowo pojedziesz?
Ciężko teraz powiedzieć. Na pewno w głowie każdego kierowcy rajdowego jest to, żeby być pierwszym. Aczkolwiek każde miejsce poza pierwszym, ok, jest gorsze, ale drugie miejsce nie jest złe. Przyzwyczaiłem się do tego, że jestem drugi. Fajnie było być pierwszym, ale spokojnie trzeba mierzyć swoje siły na zamiary. Jeśli chłopaki będą e, szybsi, no to nie ma problemu, mogę być też drugi.
Tarmak to takie trasy dość kompaktowe, krótkie O S-y, szybkie. Nie myślisz, że ta R pięć może się w tych warunkach okazać troszkę bardziej, do, troszkę za szybka?
Powiem, powiem tak, nie, nie znam w ogóle specyfiki od tych odcinków, nigdy tam nie byłem, nigdy tam nie testowałem, nigdy nie jeździłem, więc ciężko mi się wypowiadać. Na pewno R pięć jest szybkim samochodem w każdych warunkach, więc będzie na pewno dobra.
A czy jeżeli hipotetycznie by się okazało, że ten sezon R S M P nie dojdzie do skutku, czy myślisz, że byłbyś w stanie powalczyć w tarmaku o mistrza?
Tarmak ma taką wielką obsadę i jest tak mocny, że byłoby ciężko. Jedyne, myślę, że kto jest w stanie go teraz dogonić, tych chłopaków z tarmaku, to jest Łukasz Kotarba, ma tak dużą przewagę nad wszystkimi kierowcami w Polsce, że myślę, że tylko on jest w stanie ich dogonić.
Dzięki bardzo. Może jeszcze kilka słów tutaj do kibiców swoich, do fanów rajdów od ciebie.
Bardzo dziękuję wszystkim za kibicowanie, bo dzisiaj było bardzo dużo osób na tych testach. Nie spodziewałem się. Miałem wrażenie, że czasami w pewnych miejscach było więcej osób niż na, niż na rajdzie, ale widać, że wszyscy mają głód rajdowania i miło było zobaczyć te znajome twarze.
Dziękuję bardzo.